Dzień dobry, Anna Bogusiewicz, zapraszam na główne wydanie wydarzeń. Naszym dzisiejszym głównym tematem dnia jest Olek sto dziewięćdziesiąt, który kupuje wizytę na swoją grę. Dokładnie to jest projekt Warszawa, T, O, linia T oraz linia trzydzieści sześć. A dlaczego jest taka informacja, że on akurat to kupuje? Ponieważ mianowicie pan Olek jakimś cudem w dwie sesje wbił tysiąc pięćset wizyt. To jest niemożliwe, ponieważ, szanowni państwo, jest gra Z K P Owczary. Na tej grze, która jest o wiele lepszej jakości niż ta gra. Nie oszukujmy się tym. Podczas, podczas dwóch sesji nawet nie wbito tyle, więc to nie jest możliwe, aby tyle wbito. Również pan Olek się wybierał, ale to za chwilę przejdziemy do, te, do tego tematu. Przechodzimy właśnie do kolejnego tematu. Hipokryzja gry Olka sto dziewięćdziesiąt. Ta gra na początku wydawała się normalną, zwykłą grą. Do czasu, aż teraz w ciągu tych dwóch sesji doszło do tych tysiąc pięćset wizyt. Wielu osób uważa również, tak jak my, że ta gra oszukuje. Dzisiaj próbowaliśmy przeprowadzić wywiad nawet z panem Olkiem, ale on nie chciał zabrać głosu. I za chwilę przejdziemy jeszcze do jednego tematu związanego z panem Olkiem. Już przechodzimy. Atak pracowników gry Olka sto dziewięćdziesiąt na redakcję naszej telewizji. Dzisiaj została również potem zaatakowana nasza redakcja. Wielu kierowców mówiło, że to jest, no, motorniczych, bo kierowców to tam nie wiem, czy tam jest gra, bo w to nie gram w ogóle. Ale motorniczych naskoczyło na nas, że my kłamiemy. To jest nieprawda, ale tak jak podawaliśmy przed chwilą argumenty, które świadczą, że to jest po prostu kłamstwo. Również chwilę na ten temat będziemy rozmawiać z gościem naszego dzisiejszego programu Gość Wydarzeń dwadzieścia cztery, ale to w kolejnym temacie. Jeszcze tutaj tak mówiąc, również następnie pracownicy tej gry grozili naszej redakcji, że zgłoszą ją i zbanują. Czy tak będzie, nie wiemy. Przechodzimy do kolejnego tematu. Braki kadrowe w szkołach. Dziś rozmowa z dyrektorem wirtualnej szkoły, czyli Kacprem Czarnieckim. W naszym programie Gość Wydarzeń dwadzieścia cztery. Dziś będę mieć przyjemność rozmawiać z panem Kacprem. Będziemy rozmawiać na temat braków kadrowych, nowego rozpoczęcia roku szkolnego oraz będziemy rozmawiać na temat sytuacji pana Olka, ponieważ pan Kacper również bierze czynny udział w rotransporcie, więc również go spytamy, co myśli w tej kwestii.
Gość wydarzeń oczywiście po reklamach. Dziękuję bardzo za obejrzenie głównego wydarzenia, głównego wydania wydarzeń. Zapraszam jutro, a widzimy się po reklamach w programie Gość Wydarzeń dwadzieścia cztery. Oczywiście gościem będzie dyrektor wirtualnej szkoły Kacper Czarniecki. Dziękuję.
Wspieramy prymusów bycia sobą.
Wszystkie dzieci nasze są.
Dlatego komiksy Marvela z serii Wielkie Pojedynki szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, a w weekendy zakupy z aplikacją Mój Carrefour dziesięć procent taniej. Carrefour. Możemy kupować mądrze, także w najbliższą niedzielę.
Shopee? Kupuj online dziś na Shopee. Za dostawę zero złotych. Dostawy gwarant tutaj masz lub zwrot pieniędzy. Kupuj online dziś na Shopee.
Cześć, tu Sławomir. dziewiątego września to dzień super zakupów Shopee. Pobierz teraz!
Gdzie więcej oszczędności mam? W Kauflandzie. We wtorek i środę śliwki trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram i ser Gouda Mlekpol z lady dwa czterdzieści dziewięć za sto gramów. Naprawdę niskie ceny w Kauflandzie.
Myślisz o nowym ogrodzeniu? Ale ceny wokół rosną. Nie rezygnuj z planów. Dla ciebie obniżamy ceny.
Na przykład antracytowy panel trzy D Vera za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Nowoczesne przęsło ogrodzeniowe Bali już za czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych. A klasyczne kute przęsło Eliza za jedyne sto osiemdziesiąt siedem złotych.
Stop inflacji. Tak, obniżamy ceny setek produktów. Przyjdź i przekonaj się.
Leroy Merlin.
Piękno jest wokół nas. Wystarczy się tylko rozejrzeć, by je dostrzec. Razem z kremem Nutella odkryj wyjątkowe miejsca w Polsce i wygrywaj. Szczegóły na nutella kropka p l.
Okej, okej. Rusz tym, a potem spocznij. Tak stąd do U K, uh, nie ma nikt wątpliwości. No pain, no gain. Twoi byli są zazdrośni. No way, no way, uh, dzisiaj nie będziemy pościć. Lubię jak jest okej. Siema, tu Smolasty. Wejdź do gry podczas Game Garage Playoffs w C C C i dowolnie miksuj buty oraz plecaki od kultowych marek. Adidas, Puma, Champion, Reebok, Fila, Converse i Vans. Więcej info w sklepach C C C, aplikacji i na c c c kropka e u.